Tipsy. To wygląda wszystko, jak ja się czułam tak, jakbym wróciła po prostu do, do czasów 15 lat temu. Boże, 17. I te tipsy, tak się tak lejało, ten klej, fuj, tak wszystko bez rękawiczek, fuj, te pazury tej dziewczyny, takie powycinane po bokach, tak lecą do góry, a zarazem w dół, o matko, jak brudno i akryl, o matko. Ale to wszystko taki brud, taki fuj, taki pilnik używany. Taki ba... Czy ona ma zwykłe lakiery? Chyba tak. Albo nie, ale trochę wygląda jak zwykle To naprawdę wszystko wygląda tak, jakby to było... Tak się robiło paznokcie naprawdę 15 lat temu. 10. Ładnie namalowany, ale całość wykonania tak... Leca dali.